Trzeba wstać z krzesła.
W ogóle pierwszy raz widzę, że drugi raz pod rząd jest u ciebie na hardzie.
No bo szybko ten, nie? Im szybciej, tym większe szanse.
No tak.
Aha, dobra, najpierw rozpocznę, później.
No, już chciałeś się rozdzielać?
Tak, to na hardzie polega na tym, że trudniej znaleźć karty i kurwa klucz.
Czy ja wiem. To bardziej polega na tym, na ile ma się życia.
Czy to reguła.
Akurat takie rzeczy jak karty czy klucz to jest losowe.
O, nie powiedział pan o stroju.
<laughs> No nie wiem. Słyszałem dźwięk przebierania się, ale to już szczegół.
Zapinałem ci suwak.
O, nie wywaliło.
Czemu miałby wywalić?
Nie wiem.
O. Żółta łódź podwodna. Nie, no ja nie przemaluję kosatki na żółto, będzie wyglądała identycznie.
Dajesz.
Nie.
Tchórzysz.
Kretyńsko będzie wyglądać. To jest kurwa taksówka.
Cykor.
To jest kurwa
Cykor. Ko, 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 ko.
taksówka. Michael wygląda taksówka. Cluckin' Bell będzie indziej.
Kurczak z ciebie.
To weź se kurwa przemaluj.
Nie. To twoje zadanie.
No i chuj. To nie jest żadne zadanie.
Przecież bardziej by do ciebie pasowała żółta kosatka.
Dlaczego żółta to mnie będzie bardziej pasować?
Masz outfit żółto-biały, masz Camaro żółto-białe. Coś jeszcze?
Na lasce sobie przemaluję na żółto.
Nie, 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 nie. Ma być na męskiej postaci ma być, a nie.
Jak kupię. Ty miałeś zawsze czarną i masz czarną. Ja miałem niebieską i miałem niebieską.
Ale słowo się rzekło, no.
No to, a nie rzekło się na której postaci.
Nie ma. Masz na męskiej postaci zrobić.
Powiedziałem, że ja. Jak będę kobietą, to będę żółty. Ale moja postać żeńska ma blond włosy. I chuj, pasuje.
No i co z tego?
I żółte Lambo.
No i?
To nie pyskuj.
Ty nie zamiataj kota ogonem.
Tu nie ma kota.
Jak to nie? Masz cztery.
Wróbel.
Masz cztery koty.
I jeden wróbel. To się żyje.
<laughs> Tak.
Kto by was karmił, łajzy, nie? O, Antek podniósł łeb, więc ma w dupie.
Słyszę o jedzenie tu, ten.
Ach, chodźmy odjebać paru typa. Hiszpańska śmierć.
Inkwizycja.
Jak nazwa pornosa. Sprawdzę, co tu jest. Złoto! 2 złote. To u mnie jest w sumie 4 złota, to nie ma sensu brać od razu. 2 są tutaj na wejściu.
Spoko, spoko.
Michael, gdzie były te złota? Pamiętasz? Czy to schowki, czy piwnica?
<laughs> Nie pamiętam.
Kurwa, co żeś robił kamery?
Na pewno piwnica była czysta.
No to schowki, no to nic innego nie ma.
No. Ale to ja w sumie nie muszę iść.
Tak, sprawdź ten schowek, sprawdź ten schowek.
Dobra.
Bo to w tamtym są dwie. Ale potrzebujemy 3 przynajmniej.
Kasa. I złoto. Jest jedno złoto.
To 3 złote. Czy jakby się trafił kluczyk do bramy?
Bo... Nie, kartę mamy, dobra.
Kartę mamy, ale... No, znaczy, no klucz nie jest taki priorytet.
Ale fajnie jakby był.
Odjebiesz tego gościa przy bramie tam, bo ja nie mam doświadczenia.
Ale nie biegam za tobą. Zostałem przy skrytce. O. Już nie trzeba bić.
Znalazłeś klucz?
No, nie, w sensie kartę, że jest... A, jeju, zapomniałem.
Właśnie.
Jeju, skroza. Dobra, to się później... I tak będziemy wszedł do wsadzenia rezydencji, to znaczy biura.
Tym razem się nikomu nie pojebał Enter.
A co, wcześniej ci się porąbało?
Tak, dlatego tak późno, ale się udało mimo to. Brawo! Nie ma już tej gazety.
Ale jak to?
Michael, już kurwa od chyba 2006, kiedy Unia przejęła nad nami kontrolę.
Ja nie zwróciłem uwagi.
Wow.
Synchro idealne.
To nawet jak mówimy teraz, to takie synchro nie wychodzi jak teraz.
O, złoto. No i fajnie.
Dobra, pójdziemy dachem.
Aha. Czekaj, gdzie to było?
W sensie tam dalej, no.
No, bo nie pamiętam. Wezmę kastet, bo z bronią to jest ryzyko.
Okej, to było. Ja sobie wezmę jakąkolwiek broń. O. Nie! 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 Nie!
Boże.
Ja pierdolę. Nie. Nie. Pobite gary.
Czemu się nie wyjebało? Aha.
Skończyło się życie. Ja nie.
W sumie z dodatkowym łupem mogłem uciekać.
<laughs> Aha. Taki pan jest.
Dobrze, i tak nas na szczęście zrespi przed tym.
No.
Nic nie straci.
Przynajmniej wiemy, gdzie są te złota. Jedyny plus. Pierwszy człowiek, którego zlikwidujesz, będzie miał kartę.
Teraz.
Szlak. To nie będzie ze mnie wróżbita. No tak.
Nie mieli.
Ech.
Dobra, idź go odjeb, ja cisnę tam.
Tak, czekam.
Ja muszę iść górą. Oczywiście nie zdążę. Mike!
Czekaj, co? Że byłem za ścianą. Okej. Za ścianą byłem.
W razie nie.
Nie rozumiem. Oparłem się o ścianę.
Uff.
Bo to się tam zajmij.
Dobra, to się.
Nie ma klucza?
Ja tu będę czekał przy pierwszym skoku.
Dobra. Nie ma kart?
Już i tak nie będzie elity, to możemy hakować windę.
Można.
Przecież i tak ten klucz.
Dobra, biegnę. No. Zaspał pan.
Może wyłapię, może wyłapię.
Oczywiście.
O, to są klimatyzatory.
No. <laughs> Pan karty wyjął. W sumie u mnie było tak, że pan wystawił rękę, a karta się tak pojawiła nagle.
No właśnie dlatego ja u ciebie się tak pomyliłem.
W sensie...
A złota nie bierzesz reszty?
A, zapomniałem.
Ej! Ja idę hakować windę.
Dobra.
Tam jest czysto, tak?
Oczywiście.
Ja nie idę dachem, pierdolę.
Ja sobie nie odmówię.
Pacierza.
<laughs> Gdzie jest ten typ, żebym go przypadkiem nie wlazł w niego? Gdzie jest duży?
To właśnie schody.
On pod spodem chyba jest.
Jezu, aż 4! Ja pierdolę.
Na hardzie to 4, no.
Oj. Oj, oj. <laughs> Noc mi uratowała. No nie mogę, nie zobaczył mnie chłop, nie.
Co nie Tak jak będzie ktoś przy bramie, to odjeb.
Nie wolno. A to grozi utratą granatu. Dobrze, dla pana zrobię wyjątek.
Gdzie jest ciężarowiec? A.
Nie byłem sobą. I tak zwalę na ochroniarza, które tam leżą.
Ilia.
Ja znowu ta sama sytuacja widzę.
Bez wykrycia tym razem.
To też nawet nie 2 miliony. U mnie chyba było minimalnie... Nie, wcześniej było minimalnie więcej.
Nie, wyszło tyle samo. Już nas trochę ostrzelali. U ciebie było 1 970 000 chyba.
Znaczy u ciebie. Bo drugi raz mi napad u ciebie.
Aha. Ja już u ciebie nie pamiętam, powiem ci szczerze.
U mnie 4 złote są i 2 obrazy.
Zapraszam pana do trójkąta.
No właśnie trochę zboczyłem. Tak? Wsiadł? To fajnie. <laughs> My już na miejscu, a tu pan wchodzi do helikoptera.
Seks w szuwarach. Happy.
Happy, happy, happy.
Będzie ta druga.
Podoba mi się to, że cały osprzęt ci został na twarzy.
Dobra.
Ale bez kominiarki.
U mnie nie.
Ale bez kominiarki.
U mnie nie. U mnie nie. O, platynowe berety.
Jak to nie ma elity?
Niemożliwe. Jak to się stało?
Nagle poszedł się kurwa. Najdroższa kąpiel w życiu.
Czy ja wiem?
Jak we francuskim szampanie. Shit string. Przynajmniej u mnie jest zajebiście, a nie mgliście.
No. <laughs> Znowu dolara ukradli.
Ja 10 minut było tylko.
Ta była elita.